W zeszłym tygodniu Parlament Europejski przegłosował rewolucję w sprawie obronności Unii Europejskiej. Wbrew kłamstwom uśmiechniętej koalicji nie dotyczyła ona tarczy Wschód, dotyczyła tego tylko jedna poprawka, którą zresztą poparliśmy. Niech świat się dowie, niech Polacy się dowie, za czym głosowaliście. Głosowaliście za tym, żeby co roku przekazywać na Ukrainę ponad 8 miliardów złotych. Za te pieniądze można by wszystkich emerytów zwolnić z podatku dochodowego. Przekazaliście decyzyjność w sprawie obrony Europy z Polski do Brukseli, pozbawiając Polskę prawa weta. Przekazanie Komisji Europejskiej zamówień w zbrojeniówce. Jak myślicie, które firmy będą te zamówienia realizowały? Francuskie i niemieckie. Jak poprzednio Unia przekazała na amunicję 500 milionów euro, do Polski trafiło 2 miliony. 0,5%. I teraz będzie tak samo. I na to wszystko wspólny unijny dług. I na to wszystko wy się zgodziliście. Jeżeli nie chcecie rządzić Polską, jeżeli nie chcecie odpowiadać za polską obronność, to się podajcie do dymisji, a nie przekazujecie to Berlinowi.